Cześć, witajcie z tej strony AKROS, kolejny... Nie kolejny, ee... Nowy odcinek z gry War Thunder. Dawno w to nie grałem, strasznie dawno. Mm, czyli wczoraj zagrałem dwie gry bodajże. E, no, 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 bo pomimo wczoraj dawniej grałem strasznie dawno w pizdu daleko gdzieś, hej. I właśnie to jakieś stare konto miałem, więc sobie wbiłem, fajnie, zagrałem. Spodobało się, czemu by z tego nie nagrać? Oczywiście te bitwy lądowe są mm, dla mnie fajniejsze od tych samolotów, samoloty też są dobre. E, bo tu można połączyć z samolotami też i artylerię i tam szalone rzeczy ogólnie. Do boju. Czas oczekiwania. Czas oczekiwania na bitwę sześć sekund? Czy to minut? Nope, nie sześć sekund, na pewno nie sześć sekund. Następne nacje, no, no wszystkie są. Nie, Japońca nie ma. Uuu. Japońskie... Japońców nie ma, bo są pod czujnym okiem snajpera, co? Tu, tu, tu. Zero, będziemy teraz szukać. Oczekiwania bitwy źle. O, dziesięć jest teraz, wow. W przypadku strzelania w mocno opancerzone cele zalecane jest użycie pocisków podkalibrowych, okej. Jak coś, ja nie mam zielonego pojęcia, jaki czołg jest jaki, więc no. Widziałem też, że prosił World of Tanks, kurde, naprawdę oni mogą, uuu. Oni wiedzą po prostu wszystko na ten temat tego czołgu, gdzie strzelać, co, jak, gdzie, uuu. To jest, kurde, wow, na serio, jest sporo takich youtuberów, którzy naprawdę, wow. Typki da, da, serio, dawają, wow, masakra. <laughs> Którzy po prostu wiedzą wszystko. Może dlatego, że gram o pierwszej coś, to dlatego może jest tak kolejka. Hmm. Encyklopedia zawiera na wiele przydatnych informacji, okej. World of Tanks sobie planowałem też zagrać, ale gra jest mniej dynamiczna jak War Thunder. War Thunder to kurde dzieje się to jak masz się jeździcie czołgami, nagle samolot was wpikuje w pizdu, rzeka popiołu. Mm, dwa zespoły walczą w celu osiągnięcia e, przejęcia terenu, no okej. Okay. Zniszcz, zniszcz samoloty wroga, osłaniaj wojsk lądowe, zbombarduj wrogie bazy. Cele sił naziemnych, dobra, ładowanie. Eee, w tej misji można zrobić z ograniczoną liczbą razy. No trzech, bodajże, ale ja mam tylko dwa czołgi, więc raczej <gasps> dużo mi to nie da. Chyba że mogę na trzeci czołg wybrać, nawet nie mam zielonego pojęcia. O, chcę tym czołgiem, bo trochę grałem i odblokowałem jakąś tam ostrzał, artylerię. O, nie, tutaj kamuflaż, baza, no ale...
Nie ma jakichś innych? Nie mam swoje, nie wiem, o co chodzi, dobra. Do boju. Wow, głośne, panie, głośne, głośne, głośne. Czekaj, czołg driftuje. <laughs> e, czekaj, zaraz lekko ściszę grę. Niech mój czołg nie jeździ w kółko. No przypuśćmy, że może być. Choć nie, no jest jakaś ogólna głośność? Jest głośność. Ściszę, że tak, jest strasznie głośno. O dobra, teraz jest spoko. Dobra, jedziemy. Gdzie jedziemy? Czemu ten typ jest na zielono? Nie mam zielonego pojęcia. E, aha, tam jest punkt A, który mam przejąć. Dobra, spoko. O, jedź! Dobra. Coś się, coś się zacięło? O, ale tam nawalają, o, o, panie. Ale tam nasi naprzeciwko będą jak już ludzie, więc czemu tam strzelacie w bok? Nie wiem. Wiem, że spad się strzela z tego działka mniejszego. Ale nie mam zielonego pojęcia, jak się na przykład blokuje tą kamerę, że ona się nie przesuwała. Na przykład Q... Nie, znaczy to działko, że ona się przesuwała kamerą. Mogli patrzeć, co się dzieje. Altem może? Nie, alt nie. Shift? Nie, na pewno nie shift. Nie wiem. Ale tu jest punkt A. Eee, dlatego jestem trochę przerażony, bo tam jest jakiś typek. Na szczoku mam bardzo dużo słabych celów, więc trzeba uważać. A chuj mu dupę. Tu jest pokazane zielone, a czerwono. Na zielono to jest tanka, gdzie ma grubszy pancerz i go nie przebijemy, więc... O, shit, pod górką chujowo mam. Oh my god, nie mogę pod górką stać. Nie, tam tego nie sięgnę, muszę podjechać na samobójcę. Um, coś tam mi mignęło u niego. Nasz drona przyjmuje strefa, zawaliście i no ja wrogów nie widzę. Au! Mam piątkę! Nie wiem gdzie to, ale dupnijmy tutaj, bo ten gość mnie wkurza. Gini, szmato. To tam było! Co? Ale bullshit. Co to jest zero? Kurwa, nie wiem, ale to jakiś typ mi wjeżdża. Trafienie by, czy prosto w lufę, ja mam nadzieję, że zginiesz. Dość prędko. Yeah! O, chuja mu to zrobiło. O kurwa, to dopiero było jaja. O, nie celuj we mnie!
Nie, prosto w ryj! Nie wiem, w co strzelać szczerze. Nie mam zielonego pojęcia. Mam artyleryjkę. Bombardujmy A. Idealnie na tego typa dupę, więc on musi zginąć. Tam to je, bo widziałem. O, może jednak nie. E, siedem! Atakujemy ich samolot. Tylko nasz, musimy się trochę wycofać, że nas nikt nie zabił, jak będę podczas samolotu. Japoński samolot szmaty! Czuję się, jakby był pod okiem snajpera. Trafienie krytyczne, teraz gin. Dobra, po nim. E, tego, tu jest jakiś taki typek. Yeah! Przeciążenie pięć G, co to za przeciążenie? Nie znam się na tym przeciążeniu. E, tu jest jakiś potencjalny typek, który... Asystent, więc po nim powinno być chyba, tak? Uff, ale nawalają. Mam nadzieję, że nie ma jakiegoś działka przeciwlotniczego, bo to będzie słabe dla mnie. O! O nie, drzewo! Dobra, dostałem dodatkowy punkt za to, że przeżyłem, więc nie opłaca się ginąć. Właśnie, cały i zdrowy, raz jeden myśliwiec. I nie zginąłem jeszcze czołgiem, więc jest fajnie. My przejmujemy punkt, jest świetnie. Mój ziomuś zdech, to nie jest świetne. A u mnie dwóch ziomków jest wklodzonych tam. Nie, też, to nie jest bardzo fajne. Czy on żyje? On żyje jeszcze. Mm. Chuja widzę. Nie chcę zablokować mojego typka, więc się lepiej cofnę. Ale jak najwidoczniej to on chce mnie zablokować. Coś tu jest w ogóle, bo tak wow. Skryję się za tym ziomkiem. Zwłoku, dopomóż mi, no. No kurwa, ja go mać, zaciąłem się na nim. Aaaa! Mm. Co mnie tak ruszyło myszkę? No tak, i co? Wow, czołg się glitchuje w ziemi. O fuck. No, aż taki mocny chujcu, ty mały. Ono na solo, bitch! Nie jestem pewien, gdzie ja strzeliłem.
Yeah, trafienie. Tylko chyba w nic ciekawego, co mu mogło zagrozić. Nie no, ja mu próbuję tam strzelać, ma taki gruby tam pan, że ja nic mu nie tam nie zrobię, co? O, to mu zajebało. O, no wychyl się, Szmatiksie. Tylko czekam, aż mój przyjaciel się zabije. Pocisk! Jakiś tam, ale pocisk. Mm. Nie trafiłem go? Szkoda. O! Plecy mam! Plecy mam! Lufa mi się nie chce obracać! Muszę robić to za lufę. O! O! Nie mogę strzelać! <laughs> God damn it, ale mnie dojebał. Ile jeszcze mi będziesz tam strzelać, panie? K B! Czołg lekki. O, szmatik, no. Zajebał mi tego szczelniczego. Co skręca też. Allora, mam jeszcze jeden czołg. Ten lipny, bo on jest przeciwlotniczy, ale to nevermind. O, jedziemy. Mam tu niby jakaś ósemka, ale nie mogę tego użyć, co? Potrzeba więcej punktów po aktyw do aktywacji, ale jakich punktów? Ja nie wiem, o co chodzi. Nie, on nie jest przeciwlotniczy ten, co ja mam. Bo on, nie wiem, jakiś czołg lekki jednym słowem, bo on ma ograniczone właśnie ilość ten obracania lufy, ale za to jest też ten mniejszy kaliber, który obraca się więcej. To na lewo nie może. Na lewo mam to drugie. Nie do końca wiem, jak to działa, no ale no. Nie jestem jakiś ogarnięty w czołgach. Giń, szmatą. O, prosto w plery! To najbardziej boli czołg. Kurwa. Yeah! Ale to napierdala. To jest martwy zwłok, tak, dobrze. No to dobrze. O, ósemka, mogę iść tym. Bombowcem. Tak też zrobię. One dwa będą. Czy nie wiem, nie wiem jeszcze jak to działa, ale chyba dwa będą. Chyba to oznacza, że dwa będą, tak, na pewno. Nie, będę miał jeszcze osłonienie tego, co będzie miał osłonienie, dobra. Eee, jak się kurde celuje bombowcem? F pięć, F sześć, F siedem, F jeden. O kurwa, nie, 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 przestańcie. Ja tu muszę lecieć. O nie, panie! Naszczelają mnie! Już krytyczne! Umrę w pizdu. O, tak się to działa. O, no, no, apa, do góry ciągnij, ciągnij! <laughs> Zdjął mnie frajer. Chciałem jeszcze tam jakiegoś typka dobić, ale się nie dało. God damn it. Dobra, wjeżdżam do bitwy, suńcie się. Mm. O, za tym się skampię na przykład. Te, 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 te. Podziałało.
O kurwa. Reloada mam. Ale długi reload, goddammit. Asystą, dobrze. Nikt nas nie osłania z tej strony, jest trochę boję, że ktoś mi tu na twarz wyjedzie. Więc dlatego tu pojadę. Yy, ale tam ktoś jest tak ładnie. O ty, panie makler! Wal mi z tym drzewem, no. O, i jakiś nasz debil się tam <laughs> wpierdzielił się tam w pizdu. A co on będzie? Nie, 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 nie. To są nasi, dobra. Tam widzę właśnie jakiś... A tam na daleko gdzieś się biło, panie. Co wy tam robicie? Mam czat, jest bitwa. No nie wiem, jak bitwę włączyć. Aha, tak gdzieś gość siedzi w tym lewym moim działku, a prawym ministerio właśnie. To nie wiem, jak to działa. <laughs> Nie wiem, jak to czołgi działają. Jeżdżę, zabijają, jest fajnie. Ale zamula mój czołg. Dobra, jednak nie, jednak przyspiesza. O, myślałem, że to wróg, a to mój zwłok najwidoczniej. Ej, panie, panie, jedź pierwszy, idź na bejta. Uuu. Właśnie też nie jestem pewien, czy chcę ten most przekraczać. Ale widzę tu jakiś czołg niedaleko, który chyba będzie chciał ten most przekroczyć. I się przydało go zezłomować. Czy jest taka opcja złomowania tego typa? O. Panie, no, suń dupę. O Jezu, no. Nie, szybciej. Nie chcę się wpierdolić w dziury. Mm. O, misja wykonana. Yeah! Teraz idziemy spać. Yo, bitches. Yeah! O. Myślałem, że to będzie bardziej efektywne, ale jednak nie. Ło, chyba nieźle mi poszło tak w sumie. Nagroda za misję pięćset czterdzieści sześćset dziesięć zeta. I tam oficjalnie... O, pierwszy lot dziesięć tysięcy dostałem nagrody. Spoko. Wiązka, nie wiem, miejsce w drużynie czwarte. Czwarty byłem, no to też nieźle. Hej, dobry jest. Nie wiem, wydaj automatycznie, bo nie mam zielonego pojęcia co badać. Po prostu chcę ten ekran sprzed głowy, dobra. Sprzed nosa. Ile tu muszę jeszcze? Bo ja chcę jakiś czołg, chcę sobie odblokować armię. Tutaj ten. Muszę wygrywać, żeby go odblokować. No spoko. Świetnie się <laughs> bawiłem przy tej bitwie, coś jakoś tak fajnie było. Tu w ogóle samouczek jakąś część drugą muszę zrobić. Kiedy robiłem pierwszą, nie wiem, co to w ogóle za jakieś się aktywuje. A, nie, teraz raczej nie. Może później, co to jest za jakaś wiadomość? Kupić modyfikację, kupiłem, serio? Nawet nie wiedziałem. <clears throat> Dobra, e, wielkie dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się spodobało. Zapraszam na inne filmy, nie tylko War Thunder, mam dużo gier też na moim kanale, jest ponad trzysta dziewięćdziesiąt bodajże filmów, chyba, nie jest pewien, trzysta chyba, ponad trzysta chyba jest. Więc dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Narka.